Witam serdecznie. Odpowiem Wam na pytanie, jak odbudowałem chrząstkę stawową. Jeżeli chcesz chodzić bez bólu, pokonać chorobę zwyrodnieniową stawów, to skup się na tym, żeby chodzić bez bólu. Takie możliwości są w bardzo dużym zakresie, choć czasami no nie da rady choroby zwyrodnieniowej pokonać, ale w dużej ilości przypadków da się tę chorobę pokonać tylko poprzez kontrolowanie prawidłowego chodu i przez większość dnia prawdopodobnie będzie się czuł tak, jakbyś chodził po równoważni. A ponieważ ja chciałem chodzić bez bólu, no to chodziłem tak. Idę, a tu mnie boli, boli, a może tak boli, a tak? O, tak nie boli, więc ja idę tak. Oj, noga ucieka, boli. Nie, ja idę tak, tu mnie nie boli, tu. Ja cały czas pilnuję, żeby mnie nie bolało. I to była praca od rana do wieczora, gdzie ja chodziłem tak, noga uciekała gdzieś a tak, a ja tę nogę tu. I ma iść tak. Noga ucieka tak, a ja tę nogę tu, bo tu mnie nie boli. I tak ja chodziłem. Minuta po minucie, godzina po godzinie, dzień po dniu, w końcu nauczyłem swoją głowę, a głowa nauczyła moje ciało, że istnieje taki sposób chodzenia, że można chodzić bez bólu. A teraz naukowo rzecz ujmując, co to znaczy? Ja zgubiłem swój wzorzec ruchowy. Skupiając się na tym, żeby chodzić bez bólu, ja powolutku, malutkimi kroczkami przywracałem sobie wzorzec ruchowy prawidłowego chodu. Jeżeli chcesz sprawdzić, czy to jest proste, spróbuj. Zobaczysz, ile ja wysiłku musiałem wkładać dzień w dzień, tydzień po tygodniu, miesiąc po miesiącu, aby przywrócić sobie prawidłowy wzorzec ruchowy chodu. Ja to zrobiłem, bo ja chciałem chodzić bez bólu. Powtórzę jeszcze raz, mnie nie interesowała wtedy chrząstka stawowa, ja chciałem chodzić bez bólu. I w tym kierunku myślałem, w tym kierunku działałem i robiłem wszystko, żeby tak się stało. Jeżeli masz podobny problem, napisz o tym w komentarzu. Jeżeli chcesz po więcej, zapraszam na kolejny film.